Witam Państwa w programie Tło Wydarzeń. We wtorek o godzinie 17 w Koszalińskiej Bibliotece Publicznej. Ważne wydarzenie dla wszystkich sympatyków historii lokalnej. Po raz kolejny, już kolejny raz, kolejny rok swoją premierę będzie miał rocznik koszaliński, tym razem podsumowujący rok ubiegły. Moim i Państwa gościem jest przewodniczący kolegium redakcyjnego rocznika koszalińskiego, doktor habilitowany profesor Politechniki Koszalińskiej Krzysztof Wasilewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Został Pan przewodniczącym kolegium. Co przygotowaliście, czego można się spodziewać? Czy jakieś niespodzianki, rewolucje, czy raczej kontynuacja tego modelu, jaki był w poprzednich latach, jeśli chodzi o tą publikację?
Rzeczywiście jutro będziemy świętować premierę 50. numeru. Jest to niezwykłe wydarzenie nie tylko tu w regionie, ale myślę, że w skali całego kraju, bo tak naprawdę takich czasopism regionalnych, które ukazywałyby się prawie 60 lat, bo pierwszy numer w roku 65 się ukazał, nie ma aż tak dużo, a rocznik koszaliński nadal istnieje i myślę, że ma się bardzo dobrze. Drogą ewolucji, nie rewolucji, dzięki temu ta historia rocznika rozwija się tak pomyślnie. Ten rocznik jubileuszowy 50. będzie zawierał odniesienia do swojej historii, bo będzie między innymi artykuł wstępny z pierwszego numeru rocznika, właśnie z roku 65, więc to pokaże taką ciągłość między pierwszym wydaniem a wydaniem 50. A w samej zawartości rocznika wiele ciekawych artykułów dotyczących i tej historii sprzed 45 roku, i po 45 roku. Nasi czytelnicy między innymi dowiedzą się o historii fotografii koszalińskiej, o koszalińskich fotografach, o ich zakładach, a ciekawe jest to, że historia koszalińskiej fotografii to sięga lat 60. XIX wieku, więc bogata historia, bogaty dorobek mieszkańców Koszalina. Czytelnicy też mogą poznać losy pionierów w Koszalinie na Pomorzu Środkowym i tego, z jakimi trudnościami i problemami musieli sobie radzić, bo przecież pierwsze miesiące, lata powojenne to trudno sobie wyobrazić, z iloma wyzwaniami trzeba było sobie radzić, takimi codziennymi i tymi ponadcodziennymi. I o tym też można przeczytać. Poznamy biografię mieszkańców Koszalina, między innymi Berty von Massow, czyli diakonisy z ze szpitala koszalińskiego, która do końca swoich dni związana była z tym miejscem i z tym miastem, ale też poznamy dorobek profesora Filipkowskiego, czyli byłego rektora Politechniki Koszalińskiej, zmarłego w zeszłym roku, autora słynnego dachu koszalińskiego amfiteatru, więc jest co czytać, wiele ciekawych informacji, też wiele ciekawych zdjęć, grafik, no i piękna okładka, jak co roku już przygotowana przez naszego lokalnego artystę. To wszystko czeka na naszych czytelników już jutro.
I na czym będzie polegało to spotkanie w bibliotece, ta promocja? To będzie jakiś wykład czy rozmowa z autorami, z częścią autorów?
Przyjęliśmy formę jak w latach ubiegłych, czyli obok prezentacji całego dorobku, całej zawartości rocznika będą też wykłady, będzie też w trochę formie takiej multimedialnej, bo będziemy chcieli pokazać właśnie te zdjęcia fotografów koszalińskich sprzed wielu lat i tych niedawnych. Będzie też możliwość zadawania pytań autorom czy członkom kolegium również. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe, interesujące półtorej godziny spędzone z historią Koszalina, z jego badaczami tej historii i samym rocznikiem, który sam w sobie jest, myślę, że jednym z symboli miasta i tego, jak to miasto prężnie się rozwija.
Sala kinowa biblioteki, Plac Polonii, godzina 17, wtorek i dla wszystkich, którzy na to spotkanie przyjdą, przewidziany jest egzemplarz.
Tak, każdy otrzyma egzemplarz, dlatego gorąco zapraszam. Liczba egzemplarzy jest powiększona w stosunku do lat ubiegłych, biorąc pod uwagę i zainteresowanie, i fakt, że to jest 50. numer, warto ten egzemplarz mieć, go czytać i się nim chwalić.
Zmieńmy trochę temat przy okazji, jak pan jest w naszym studio, to poza tym, że jest pan przewodniczącym kolegium redakcyjnego Rocznika Koszalińskiego, to również jest pan prorektorem do spraw kształcenia Politechniki Koszalińskiej, również związany mocno z Wydziałem Humanistycznym Politechniki Koszalińskiej i właśnie o ten wydział chciałem zapytać, bo dziekan, czyli profesor Michał Polak, otrzymał bardzo duży grant na badanie naukowe. Proszę powiedzieć, co przez najbliższe lata zespół stworzony przez pana profesora będzie badał i jak duży to jest sukces, jeżeli chodzi o ten grant, bo chyba niecodziennie aż taki grant się dostaje.
Zdecydowanie tak. Powiedziałbym, że jest to prawdziwa petarda naukowa, bo Grant, który otrzymał profesor Michał Polak, jest w kwocie ponad 900 tysięcy złotych, więc jeśli chodzi o granty z dziedziny nauk społecznych i humanistycznych, jest to bardzo dużo środków. Także wielkie gratulacje dla pana profesora i całego zespołu, który przygotowywał ten wniosek. Jest to wniosek, który otrzymał finansowanie z programu Nauka dla Społeczeństwa. A w jego ramach pan profesor wraz z zespołem będą badać emigrację polską, tą przedwojenną, późniejszą, a też całkiem bieżącą. Ja przypomnę tylko, że Politechnika Koszalińska, Wydział Humanistyczny ma duży dorobek, jeśli chodzi o badanie emigracji z lat II wojny światowej, tak zwanej emigracji niepodległościowej. To właśnie pan profesor Michał Polak, profesor Bogusław Polak, ale też pozostali, profesor Czesław Partacz, profesor Jacek Knopek. To grono osób, które zajmuje się tym tematem, jest duże i bardzo dobrze się stało, że ten grant uzyskał finansowanie. Dzięki niemu powstanie też Centrum Badań nad Emigracją właśnie na Wydziale Humanistycznym, które będzie, myślę, taką przestrzenią do rozmów, do badań i też do popularyzacji dziejów, no przecież bardzo dużej części naszego społeczeństwa, która związała się i nadal wiąże z życiem na obczyźnie, ale to nie przeszkadza tym osobom czuć się Polakami i też warto właśnie z tego powodu o Polonii, o Polakach za granicą przypominać.
Też będzie badana ta najnowsza, najmłodsza emigracja po roku 2004, kiedy Polska wstąpiła do Unii Europejskiej. Pamiętam, że wówczas całe rzesze wyjeżdżały.
Tak, niemal 2 miliony Polaków wyjechało z kraju. Oczywiście część z nich wróciła. Część z nich jednak osiadła w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, w Holandii. To były te główne państwa, do których się Polacy udawali. No jest to na pewno fenomen i z perspektywy kraju przyjmującego i kraju, z którego wyjechała ta rzesza ludzi. Bardzo ciekawe pod względem socjologicznym, politologicznym, każdym innym, więc bardzo się cieszę, że będzie można i tę część naszej emigracji badać, bo no jest to nasza nie tyle historia najnowsza, co teraźniejszość, która ma wpływ na sytuację i w kraju, i na zewnątrz kraju, więc jest to temat wielkiej wagi, który myślę warto podjąć.
A jeszcze mało badany, więc będzie taka możliwość.
Dokładnie tak.
Również zauważyłem, jeżeli jak tam przeglądałem informacje o Wydziale Humanistycznym, takie zarządzenie pani rektor, które to mówi o utworzeniu Laboratorium Humanistyki Cyfrowej i Nowych Mediów.
Mhm.
Co to takiego będzie?
No jest to moje dziecko, Bardzo się cieszę, w końcu się narodziło. Laboratorium Humanistyki Cyfrowej i Nowych Mediów jest to pomysł na połączenie tej części humanistycznej z częścią techniczną, bo jesteśmy uczelnią techniczną, politechniką, więc ten dorobek w naukach inżynieryjno-technicznych jest bardzo bogaty, a współczesny świat pokazuje, że nie ma humanistyki bez nowych technologii, też odwrotnie, bo bez takiego wglądu z nauk humanistycznych, społecznych, nowoczesnej technologii możemy zatracić sens bycia człowiekiem, więc uznaliśmy wspólnie na uczelni, że dobrze by było stworzyć takie miejsce, gdzie te dwa światy będą się przenikać i tutaj duża zasługa i przede wszystkim pani rektor, która dopingowała i trzymała rękę na pulsie, żeby to laboratorium powstało, i też pana dziekana, który wyraził zgodę i dopingował. To laboratorium w tej fazie funkcjonuje jako wirtualne. Myślę, że w ciągu kilku miesięcy, dwóch najpóźniej miesięcy, ono będzie już miało taką namacalną rzeczywistość, bo przygotowujemy pomieszczenie na Wydziale Humanistycznym pod to laboratorium. Będziemy tam między innymi wykorzystywać technologię druku 3D, digitalizację starodruków czy czasopism. Dużo będzie się działo. Bardzo się cieszę, że to laboratorium już istnieje i myślę, że nasi słuchacze, widzowie i w ogóle mieszkańcy regionu na tym skorzystają, bo zasadą jest taka, że to laboratorium, jego badania mają służyć przede wszystkim mieszkańcom regionu Pomorza Środkowego i w tym kierunku badania będziemy prowadzić.
Wtorek, godzina 17. Warto zapamiętać, warto się wybrać do Koszalińskiej Biblioteki Publicznej, bo tam o tej godzinie będzie miała premierę pozycja nowa, książkowa, rocznik koszaliński, już 50. numer. Fantastyczne artykuły popularno-naukowe o historii Koszalina, o historii Pomorza Środkowego, więc to na pewno gratka dla wszystkich fanów, miłośników historii lokalnej. Moim i Państwa gościem dzisiaj w programie Tło Wydarzeń był przewodniczący kolegium redakcyjnego, również prorektor do spraw kształcenia Politechniki Koszalińskiej, doktor habilitowany profesor Politechniki Koszalińskiej Krzysztof Wasilewski. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i zapraszam do biblioteki.